Hejka, cześć, dzień dobry, witam wszystkich, z tej strony oczywiście Marecki i zapraszam was na kolejny odcinek z Bus Simulator dwadzieścia jeden. Tym razem, słuchajcie, a mam tutaj złom, <laughs> złe, słuchajcie, logo. Powinno być Bus Simulator dwadzieścia jeden Next Stop. Next Stop, słuchajcie, to jest nowy, nowy darmowy, darmowy dodatek D L C, można by tak też w sumie nazwać, do Bus Simulatora dwadzieścia jeden, który wyszedł już. No słuchajcie, jak teraz nagrywam, no to tydzień mam obsuwy, może z małym hakiem, no to już tak dwa tygodnie temu wyszedł, a dopiero dzisiaj mam taką możliwość <laughs> sprawdzenia, słuchajcie, tego, tego dodatku, także w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, no pojedziemy sobie troszeczkę po mapie amerykańskiej, zobaczymy, zobaczymy, co się zmieniło tak wizualnie. Już wiem, że na wstępie jest troszeczkę inaczej graficznie, troszeczkę inaczej graficznie na, na wejściu, na wejściu gry, no a jak będzie w trakcie, to zaraz sobie zobaczymy. Dobra, zapraszam na gameplay. Dobrze, słuchajcie, także tutaj ja musiałem, no musiałem, no mam do wykonania pewną misję, jak zawsze. W, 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 zrobiłem taką, słuchajcie, traskę numer dwa, bo tak wiecie, tutaj dopiero zaczynam na tej amerykańskiej mapie. Także trasa numer dwa łączy nam tutaj dworzec główny, terminal A plus H. I tam zrobiłem kolejne przystaneczki, ale podejrzewam, podejrzewam, żeby to się troszeczkę to zmodyfikować, bo oni też chcą, żebym podniósł West Oakwood, czyli właśnie tutaj ten rejon i Highlander Park, ten rejon do poziomu drugiego, ale to, to wyjdzie, słuchajcie, w trakcie. Na razie mam zamiar tak sprawdzić, co się zmieniło, słuchajcie, w, <laughs> w tym, w tym całym, w tym całym Bus Simulatorze. I słuchajcie, teraz troszeczkę już tak, już tak na wejściu zgłupiałem, no bo zobaczcie, tutaj są strasznie bardzo dobrze wystające, <laughs> bardzo dobrze wystające yy, tory, słuchajcie, tory, tory tramwajowe. I ja teraz nie pamiętam, czy one, kurczę, były yy, no przed tą, przed aktualizacją. Kurczę, no nie pamiętam. Nie pamiętam, słuchajcie. Ale stanąłem krzywo, dobra. Skakuj, gościu, czy ktoś tam? O, dzień wypłaty. No już większa, jedna wielka zmiana. Zobaczcie, jedna osoba tylko na przystanku. Zawsze było więcej, nie? Zawsze było więcej, jak się, jak się podjeżdżało pod ten. <laughs> Zobaczcie, kolejna, kolejna zmiana. Są dzieci. O tym, kurczę, nie pisali. O dzieciach. I powiem, że kurczę, tak yy, Nawet nie pomyślałem wcześniej, yy, że no tutaj brakuje faktycznie dzieci. No są ci piesi, tam chodzili sobie w tej, we w te. Ale kurczę, nie pomyślałem, że faktycznie, no tutaj jest wcześniej ta mapa była, jak to się mówi, bez, yy, <laughs> bezdzietna. No taka mała pierdółka, zobaczcie, tam też z przodu yy, idą, idą za rączkę z rodzicami. No kurczę, no ale to jest, no nie wiem, czy to potrzebne. Może troszkę to urozmaica. No i zobaczcie, kolejny przystanek i jeden gościu wysiada, który wszedł na poprzednim odcinku. Słuchaj, taki właczy gość do z buta sobie przeszedł. I tutaj są tylko dwie osoby. No ciekawe jestem. Ciekawy jestem, czy to dlatego, że, yy, że, że to jest początek, słuchajcie, tutaj mojej rozgrywki na tej amerykańskiej mapie. I czy to jest po prostu w ramach rozwoju. Co to miało być, panie zielony? Czy to w ramach rozwoju będzie, będzie tych, tych pasażerów przybywać więcej? No ciekawe. Słuchajcie, już też kurczę, tak nie pamiętam, co dokładnie oni mówili, że będzie w tym dodatku zmienione. Wiem, że ma być, yy, no ci piesi mieli być yy, no bardziej, <laughs> bardziej sprytni, mieli nie wbiegać na ulicę, ale to się, to się no, okaże w praniu. Tu też mój przystanek? Też. Też kilka osób czeka. Czekajcie, sobie jeszcze sprawdzę jedną rzecz. Otwórz drzwi. Kurczę, o przyklęku zapominam. Ja sobie sprawdzę jedną rzecz. Zapraszam tutaj człowieków. Jak wychodzicie? Bo to jest takie, takie, ten ich chód tutaj był taki troszeczkę, kurczę, dziwny. Ale... No tak, tutaj dalej babka chodzi tip-topami. Ta też. A nasz bohater? On też tak dziwnie, śmiesznie, śmiesznie biegał, nie? A, no dobra. Czyli, czyli w tej kwestii się nie zmieniło nic. <laughs> Jak dziwnie biegał, tak dziwnie biega do tej pory. No nic, dobra. To co, słuchajcie, lecimy dalej. No i słuchajcie, też, yy, też, też z tego, co tam wtedy pamiętam, no to miał być poprawiony trafik. Ale jak na razie tutaj widzę, tutaj każdy już co, już chyba trzeci, tutaj chciał mnie, yy, no na Jana wyprzedać z lewej strony, nie? Także nie wiem, czy oni akurat to mieli, mieli w zamyśle poprawić. Czy kurczę, czy mieli w zamyśle po, poprawić tylko, yy, tylko ten.
Charging to perfection.
Yy, no, korki, nie? Że jak stoisz, yy, stoicie na światłach, no to
Bye.
no to, no to ten, no to no ten trafik idzie, idzie, idzie płynnie, nie? Płynnie, płynnie się, się porusza i nie trzeba czekać, czekać, czekać i czekać i czekać, aż w końcu to wszystko się odkor- odkorkuje.
Ale tu jest na pewno, tu jest na pewno już, już, już wielka różnica, bo widzę tych pasaż-, pasażerów na przystanku jest dużo, dużo mniej. No i kurczę te tory, wiecie co, ja sobie muszę, ja muszę sobie odpalić e, mój poprzedni odcinek i zobaczyć, czy, czy te tory były, bo mi się wydaje, że, że tutaj tych, tych trakcji tramwajowych nie było. Jakoś, kurczę, sobie nie przypominam, żeby to tak chamsko od, odstawało od tej drogi. I zobaczcie, tu też jedna osoba. Ej, no słuchajcie, no to jak tutaj będę po jednej osobie tak zabierał, to tutaj nic nie zarobię. <laughs> No i kurczę, ten tutaj Aleksander Denis ma tylko jedne drzwi. Czy ta linia jedzie do... Uuu. Zaraz, zaraz. To jest coś nowego. Tak, nie, zignoruj, otwórz mapę. Ja nie wiem, gdzie jest Island Inn. Otwórz mapę. Island Inn. Gdzie jest Island Inn? Przecież ja teraz nie będę szukał Island Inn. Ale zaraz, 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 zaraz wam powiem. China, coś tam, For Nimitz, e, Sierra Street i pa nie jadę tam. <laughs> Nie jadę. Tu jest Lincoln, tu jest West Oakwood, także nie jadę tam, nie. I wy co, wysiądzie? No wysiadł. Ale jaja. Prawidłowa odpowiedź. Nie ma kary. Nie, no to tego to kurczę nie ten. Tego to się nie spodziewałem. Fajna opcja. No w sumie tak, w sumie tak się zdarza, nie? Że w ten, że się ludziska pytają, pytają kierowców, czy ten autobus jedzie konkretnie tam i tam, no nie? Dobra, jedziemy w prawo. To w sumie teraz jeszcze ze, jeszcze ze dwa przystanki i będziemy z powrotem na, na dworcu. A kurczę, teraz w lewo. Przez Chinatown. Dobra, w sumie tak, dużych różnic z, z trafikiem na razie nie zauważyłem. Dobra. Zabieramy tutaj kogokolwiek. Za późno. Jak za późno? Trzy minuty jestem w plecy. A to co oni też coś tutaj z czasem pozmieniali? Kurczę. No to jedziemy. O i zobaczcie, i, i znowu mnie tu wyprzedza na po lewej stronie. No i, i ja nie wiem, czy, czy to tak kurczę powinno być. <clears throat> Co do op- optymalizacji, to też nie jestem pewien, <laughs> czy coś jest pozmieniane. Trudno, trudno powiedzieć. Graficznie, ja wiem. No słuchajcie, podejrzewam, że wyjdzie dużo, dużo wyjdzie w praniu. W praniu, no czyli podczas, podczas gameplay. Otwieraj drzwi. Za późno. Aby mi tutaj czas, kurczę, skrócili, że ten... <laughs> że on teraz, słuchajcie, muszę teraz szybciej jeździć. No nie wiem. No bez tego dodatku, czyli wcześniej. Wcześniej było sporo czasu. O, dobra, to też nie jest chyba poprawione. O, dopiero teraz się podniósł. Chyba, chyba że musiałem czekać, aż się drzwi zamkną. Wtedy mogłem autobus podnieść. Bo to też była taka bolączka, nie? Że yy, dawałem przyklęk, a on się... On stoi w miejscu, nie? Dźwięk idzie, a on stoi w miejscu. Nie no, ale słuchajcie, zaraz wam powiem, zaraz po tym odcinku, zaraz biorę się za... Zaraz się biorę za sprawdzenie, yy, czy te tory, kurcze, były, czy nie. Dobra, traska przejechana.
Been a while since I went hiking.
Kresany gotowy do ulepszenia, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To co, zajedziemy jeszcze tutaj na ten, yy, na ten transit terminal, bo tam jest dosyć fajnie. Powiem, powiem wam, że ten transit terminal mi się bardzo podoba. W, na tej amerykańskiej mapce on się nazywał, e, kurczę, Bus Station, nie? Jakby dworzec główny, a tutaj się nazywa Transit Terminal w amerykańskiej wersji. Pojedźmy sobie tam, bo ja chyba właśnie na samym początku ja tam go opuściłem i jestem właśnie ciekawy, czy on jest, czy on jest opisany. No i zobaczcie, zobaczcie, ile tutaj jest tych tramwajowych szyn i tor. Ja nie wiem, czy to było. Kurczę, no nie kojarzę teraz za cholery. Terminal, czekajcie, A i H. D C. Nie, to chyba mam na górę jechać. Tak, tu jest terminal A, czyli jest opisany. Czy ja wcześniej tego nie zauważyłem. Zobaczcie, jak można było nie, <laughs> nie zauważyć takiej wielkiej, e, wielkiej litery. Jasny gwint. Dobra, cyk, no i kolejna rundka, ale to już słuchajcie, ja już sobie przejadę poza odcinkiem. Dobra, tyle na dzisiaj. No słuchajcie, trudno tutaj wypaczyć jakikolwiek, jakikolwiek różnic. No troszeczkę inaczej chodzą ci piesi. Jest ich mniej na przystankach. Wcześniej to były takie bardziej, bardziej tłumy. Mam nadzieję, że, że w trakcie rozwoju firmy tych, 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 tych pasażerów będzie dużo więcej. No ale chód naszego bohatera się nie zmienił. Nadal drypcze, jakby miał <laughs> rozwolnienie, słuchajcie.
No i trafik, no zobaczymy, no. Tutaj co rusz chcieli mnie z prawej strony wyprzedzać cały czas, także zobaczymy, zobaczymy w trakcie, w trakcie gry. No i, a jest, słuchajcie, jeszcze najważniejsza rzecz, najważniejsza rzecz, słuchajcie, bo przecież dodali nowe tereny. Tylko niestety ja wam ich nie pokażę, bo ja ich nie mam odblokowanych. To są tutaj te tereny. Tutaj to, tutaj ten cały północny, północny rewir. Także to mam teraz zablokowane. Zobaczymy, kiedy to się nam odblokuje. Podejrzewam, że w trakcie wykonania tutaj misji na tej amerykańskiej mapce. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Ja już się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. No i mam nadzieję, że widzimy się już za tydzień w kolejnym Bus Simulator dwadzieścia jeden. Trzymajcie się, cześć, cześć.